W Tarnobrzeskim Domu Kultury odbyła się kolejna edycja konkursu wiedzy ekologicznej. Udział we wspólnej zabawie wzięli uczniowie szkół podstawowych z całego regionu. Organizatorzy przygotowali różnego rodzaju pytania z zakresu ekologii, a celem była przede wszystkim edukacja i uświadamianie młodego pokolenia. Kto w tym roku poradził sobie najlepiej? Konkurs wiedzy ekologicznej, czyli test młodego ekologa, to jedno z cyklicznych wydarzeń, które organizuje Tarnobrzeski Zarząd Ligi Ochrony Przyrody. Inicjatywa cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem młodzieży nie tylko ze względu na tematykę, ale także bardzo ciekawą formę rywalizacji. Konkurs odbywa się w formie quizu, a całość przypomina popularny teleturniej Milionerzy.
Siódma edycja, mamy 13 zespołów trzyosobowych, czyli z 13 szkół. Ta forma jakby współzawodnictwa quizu cieszy się dużym jakby zainteresowaniem wśród młodzieży, ponieważ oprócz tego, że jest ciekawie zorganizowana w postaci takiej wirtualnej jakby części, to młodzież przy tym się bardzo dobrze jeszcze bawi.
Test integruje całe szkoły, bo poza uczestnikami w Tarnobrzeskim Domu Kultury są także widzowie. Młodzież udział w konkursie poprzedziła przygotowaniami. To m.in. korzystanie z testów z poprzednich lat oraz czytanie książek. Choć za każdym razem konkurs wygląda nieco inaczej, to idea zawsze jest taka sama.
Bardzo się cieszę, że tego typu konkurs, ponieważ szeroko pojęta ekologia jest bardzo ważna w naszym życiu i bardzo się cieszę, że jest tak szeroko promowana. Gratuluję organizatorom, bo widzimy, że frekwencja jest bardzo duża. Staraliśmy się dosyć mocno jako samorząd wesprzeć ten konkurs, dlatego też nagrody wydaje mi się, że są na również odpowiednim poziomie i zwycięzców będą odpowiednio cieszyły.
Jak wiemy, bardzo ciężko teraz młodzież zachęcić do tego typu aktywności, jeśli chodzi o konkursy i przygotowywanie się do tych konkursów, dlatego taka formuła, która po pierwsze jest ciekawa, a po drugie w tym roku, żeby zachęcić dodatkowo jeszcze młodzież, przygotowaliśmy bardzo ciekawe nagrody. Za pierwsze miejsce telefon komórkowy, za drugie tablet, za trzecie bezprzewodowe słuchawki. Także, no i jeszcze wyróżnienia, także to są te główne nagrody. Także warto walczyć dzisiaj o te miejsca 1-3.
Uczestnicy odpowiadali na pytania z 7 różnych kategorii. Każde pytanie poprzedzone było wprowadzeniem i wyjaśnieniem. Były także fotografie oraz elementy graficzne, a uczestnicy mieli do wyboru 4 warianty odpowiedzi. Warto dodać, że można było nie udzielać odpowiedzi na pytanie, jeśli sprawiało ono trudność. Natomiast w przypadku złej odpowiedzi były punkty ujemne.
Jakie pytania, nawet ja nie wiem. Osoba, która przygotowuje pytania, zawsze robi to w tajemnicy, także nie dzieli się tą informacją, nawet ze mną. <laughs> Ale pytania będą tak z życia, takie będą, część będzie z życia, część będzie wymagała jakiejś takiej głębszej wiedzy ekologicznej. Natomiast myślę, że ta młodzież, która się przygotowywała pod okiem swoich opiekunów, na pewno jest dobrze przygotowana i nie będzie miała żadnych problemów z odpowiedzią na te pytania.
W naszym kraju występuje 19 gatunków płazów, które zaliczane są do płazów ogoniastych lub bezogonowych.
Jednym z rodzajów płazów są traszki. Tu widzimy traszkę zwyczajną. I zapoznajmy się z pytaniem. Który z wymienionych gatunków należy do tej samej grupy płazów co traszki? Grzebiuszka ziemna, kumak górski, salamandra plamista, rzekotka drzewna.
Zwieńczeniem konkursu wiedzy ekologicznej było podsumowanie i ogłoszenie wyników. W kategorii drużynowej najlepsi okazali się uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 w Gorzycach. Z kolei w kategorii indywidualnej najlepiej poradziła sobie Agata Witkowska, która także była częścią reprezentacji placówki z Gorzyc. Dla uczestników przygotowano dyplomy oraz nagrody rzeczowe.
No to test był w sumie fajny, taki no trochę prosty, ale trochę trudny i pytania też były w większości łatwe. No to czytałam trochę, ale tak za bardzo się nie przykładałam do tej nauki. To pytanie o zimorodkach było ciężkie.
Uczyłem się 2 tygodnie z książek, robiłem testy różne, no i to tyle. Test nie był najtrudniejszy, część pytań była ciężka, część po prostu była łatwa.
Wybierz poprawne dokończenie stwierdzenia. Zimorodki gniazdują w ziemi, żerują tylko nocą, są żyworodne, rodzą się w zimie. Zimorodki nie rodzą się w zimie, lecz gniazdują w ziemi. Swoje gniazda zakładają w ziemnych norach przy czystych zbiornikach wodnych. Dbając o czyste wody, chronimy również właśnie zimorodki.
Test z zeszłego roku sobie zrobiłam i przejrzałam. I też dostałam od mojej pani od biologii książki, które no też przestudiowałam. Szczerze mówiąc, chodzę na konkursy, no bo po prostu odkryli, że umiem się uczyć, no i też lubię to robić, bo to jest łatwe. To zadanie o zimorodkach sprawiło mi największą trudność. To no tutaj się nie popisałam, ale finalnie nie odegrało to aż tak dużej różnicy na tym wyniku końcowym.